Pokój i dobro. Jesteśmy na ścieżce Siedmiu Radości Matki Bożej w sanktuarium Matki Bożej Rychwałdzkiej i pragnę z tego miejsca zaprezentować książkę ojca Muraja Bodo Franciszek z Asyżu, Podróż i Marzenie. Lektura, która ukoi serce każdego ucznia Chrystusa, która pozwoli człowiekowi wątpiącemu, doświadczającemu trudności w wierze, na nowo popatrzeć na Chrystusa z perspektywy Franciszka z Asyżu, który niczym księga otwiera nowe życie, nowe życie w Chrystusie dla każdego z nas. Książka Franciszkanina, który na etapie swojego życia przeżywał trudności i odnalazł pokój i radość życia właśnie poprzez świadectwo Franciszkowej drogi. Dzieli się tym świadectwem w sposób wspaniały, ukazując różne etapy życia świętego Franciszka z Asyżu i biedaczyny asyskiego jako źródło uwolnienia swoich własnych marzeń. I tutaj dla tych wszystkich, którzy cierpią z powodu tego, co aktualnie dzieje się w Kościele, droga Franciszka pokazuje nam, że warto i można żyć Ewangelią Świętą w Kościele Świętym, katolickim. I ci, którzy stawiają sobie pytania o sens, o wartość wyznawania wiary, bycia w Kościele, tu odnajdą żywy powiew tego ducha, który inspirował biedaczynę z Asyżu do pójścia za Chrystusem. Kiedy w ruinach kościółka świętego Damiana usłyszał: Franciszku, idź odbuduj mój dom, mój kościół, uzmysłowił sobie wtedy, że ma to zrobić tak bardzo naturalnie, w sposób fizyczny, stawiając mury kościelne. A tu nie chodzi o mury, tu chodzi o serce. Serce, które daje w podróży przez świat. Piękna scena spotkania z sułtanem, gdzie Franciszek staje przed nim w swoim połatanym habicie i mówi: nie przychodzę tutaj dać ci pokój, który będzie przeciwieństwem wojny, ale przynoszę ci pokój, który zrodził się w moim sercu pod wpływem walki duchowej. Przynoszę ci pokój, który potrzebujesz. I myślę, że dla współczesnych ludzi, którzy chcą iść drogą wiary, a Zło zasiało w nich wiele niepokoju. Ta książka pomoże odzyskać radość ducha, pokój, ten głęboki pokój wiary i doświadczy czytelnik tej książki tego, że marzenia się spełniają, a nie wtedy, kiedy konkretny człowiek podejmuje drogę w imię Jezusa Chrystusa. Czego Wam wszystkim życzę i niech się tak stanie. Pokój i dobro.